Start. Siemanko, z tej strony Bieno i dzisiaj nagrywamy z serwera GunGame, tak, zaraz wam pokażę IP i wszystko, ale ogólnie to jest bardzo fajny serwer z tego, co widzę. Tak, jak widzicie, mam już 5 lat 3 staty, czyli nie jest tak źle. No, ale widzicie, mają już po prostu bronie lepsze.
Dopiero co wbiliśmy na ten serw. Właśnie.
Tak, po raz kolejny, my będziemy po prostu tak na lajcie wbijać na te serwery, obojętnie jakie, i po prostu chcemy wam udowodnić, że na przykład nie mamy jakichś tam levelów, tylko na jeden serwer będę grać na nim komandosem, także zobaczycie, że mam dosyć spory level, 3000 któryś.
A i właśnie jeszcze ja was pozdrawiam, tak, bo się nie przywitałem.
<laughs> Tak. I tak, bieg za mną i mam kolejną, nową, lepszą broń, tak. I jak widzicie, tak, kolejny zabity. To już naprawdę postęp. O, właśnie, kolejny, dosłownie, szybko nam to idzie. Bardzo szybko i bardzo dobrze. Tak, zabił nas, niestety. Tak, o, dobra kampa. Oj, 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 no nie zauważyłem. I kill you nas zabił. No niestety, tak bywa czasem. Jak będziemy mieli tylko AK, to pokażemy im, kurde. Zobaczycie, że będą nas się bać. No nie mnie. No, jak widzicie, <laughs> tak, no. No, widzicie, chodzą z AK i hardkorowe koksy. Po prostu...
No, właściwie no to jak z AK, no to hardkorowe koks właściwie.
No, ale dwóch, no nie ma za bardzo. Jak widzicie, teraz doszło osób, na początku nic nie było, było fajnie. Ale dosłownie 2 minuty zagrałem bez nagrania i od razu tak wbiłem na spontanie, żeby wam pokazać. Oho.
No, wiecie, ludzie wbijają, bo chcą być sławni.
Tak, chcę wam pokazać po prostu jak najwięcej w moich odcinkach. Chcę wam pokazać jak najlepsze serwery, jak tylko widzę, że jest jakiś fajny, to staram się wam go pokazać, żebyście sobie również mogli na nim pograć. Aha, swój nick pokażę, tak, Bieno. Bieno, takie mam...
No to chyba już pokazywałeś swój nick w innych filmikach.
Tak, ale to w innych filmikach. Ale pokazuję po raz kolejny, żebyście mnie mogli rozpoznać. I pytać, kiedy wyjdą następne filmiki, czy nagrywam, czy inne.
Tak.
Takie rzeczy.
Tak, także biuletyny będą, nie martwcie się.
No ale widzicie, póki co teraz mi gdzieś słabiej idzie. Nie wiem czemu, to zły znak.
Ale, z tego co widzę, już wyżej skaczę.
Och.
Nie wiem, czym to jest spowodowane. Czas się zaraz widzę z tego, że kończy.
A i właśnie, no, może jest taka możliwość, ale to taka mini, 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 że nagramy kiedyś live'a, ale to musiałoby być kilka osób na tym.
No właśnie, to...
To
Nie, po prostu chodzi o to, że jak dobijemy 100 łapek, albo chociaż 100 wyświetleń, to zrobimy live'a. Może nie obiecuję, tylko postaramy się.
specjalnie,
O, AK mam.
żeby po prostu było dużo, żeby było trochę ludzi na tym, bo tak to wiecie, no jedna osoba będzie nas oglądać i co, i tylko będzie nam spamowała, że a co to to, a co to to, co to to, co to to, co nie?
Tak.
A jakby było was więcej, to każdemu byśmy starali się odpowiedzieć i w ogóle.
Tak, i oczywiście piszcie w komentarzach, co jest w naszych filmikach nie tak, co po prostu chcielibyście zmienić, żeby na przykład mieliśmy mutację głosu, bo wcale nie jesteśmy tacy młodzi, jak wszyscy myślą o dzieci, zaraz koniec.
Byłoby nas dwóch, także jeden by grał, drugi.
Tu chyba gorsze bronie w ogóle się daje czasem. Tak no, 3 na jednego trochę nie za bardzo. No i po prostu piszcie, chcielibyśmy dla was nagrywać jak najlepsze filmiki, jak najczęściej i żebyście się jak najbardziej z tego cieszyli i korzystali. Gdzie on jest? Gdzie on? O, sorry. Z tego co widzę już...
Dobra, wróciłem. Siemano.
<laughs>
Siostra do mnie wbiła. Storka. Ech, i widzicie, ona już chce zatruwać mój biedny komputer.
A czekaj, czekaj, chodź. Tak.
Dobra, jak tam ci Biano idzie? Jak tam ci idzie?
Staty 15 na 18, no. Widzę z tego, że tutaj mają już lepsze. Sorry, po prostu mi gdzieś z tego co widzę nie idzie. Tak, kolejna broń.
Nie, bo jeszcze mnie o prawa autorskie podadzą.
Nie puszczaj żadnej muzyki.
No właśnie mówię, że nie będę puszczać mnie o...
Bo już raz tak było.
Ach, piękny jeszcze czas.
Zabił mnie na jednego hita z Digla, tak, czemu by nie. Ech.
No, co ty, Deagle jest najlepszą bronią. Znaczy z pistolecików, co nie?
O tak, tak, tak. Skampimy się. Aj, wiedział, że tu będziemy. O, zabili go.
A
O, właśnie, tu się zespełniliśmy blisko.
zresztą jak to lubi, niektórzy to lubią nawet najsłabsze bronie, ale wiecie, po prostu są nakoksowani, to sobie mogą szaleć.
Ja gram ogólnie w CS-a 5 lat, no może nie za wspaniale mi to idzie.
A i...
Jak na taki okres czasu.
No widzicie, po prostu teraz zlamiłem po całej linii. Sorry za takie rzeczy na przykład.
I ja mam pomysł, z czego już będzie seria. I to nie będzie tajemnica, seria będzie z Pokemonów.
Nie, nie zgadzam się.
Zgadza, zgadza.
Pokémon Mod w ogóle mi nie idzie, także nie proście mnie, żebym to nagrywał. Ale no,
Ja mówię o zwykłych Pokemonach.
nagrałem filmik Pokémon Moda tutaj. Oczywiście nie myślę, że będzie tylko z CS-a seria, bo będzie naprawdę tych serii. Mam nadzieję, że coraz więcej. I coraz lepszych.
Jak tylko ja sobie Fepsa pobiorę, to zobaczycie.
Jeszcze jak Rafał tylko dojdzie, pozgrywa sobie kilka gier i takie inne rzeczy, to naprawdę będzie fajnie, bardzo fajnie.
Będzie jawka na żywo. Albo zresztą.
Chciałbym kolejną broń i tą bronią chciałbym, żeby był Deagle.
No właśnie, kiedy
Ale zepsułem, sorry za to, sorry wielkie.
dopiero ci się runda zaczyna?
Co?
Dopiero runda się zaczyna?
Jaka runda? Tutaj nie ma końca.
Jak nie ma, jak jest.
Nie ma końca.
To jest koniec. Jak ktoś zdobędzie jakąś tam broń i jeszcze zabije kilku, to już jest koniec.
No tak, ale nie ma jeszcze.
I on
Tu widzę, że są lepsi, dużo lepsi ode mnie.
jeszcze...
O, kolejna słabsza broń. Gitarka, gitarka. Jakiegoś tam digla, jak się zdobędzie.
Ten se chodzi z diglem, a tam goście chodzą sobie z AK. Albo z AWP-kiem. Co tam, my ich tak pojedziemy.
Właśnie, co więcej zabijesz, tym słabsze bronie.
Co?
No.
Co?
No.
Na tym serwerze tak jest?
No, fajnie właśnie, fajnie to zrobili. Według mnie lepiej.
Im więcej gości zabijesz, tym słabsza broń.
Tak, tym słabsza broń. Oni!
Właściwie to fajnie, bo nie można być za bardzo zwanym.
O! Defina Christmas Bieno Kill. Wygrałem chyba. Ale jak to wygrałem?
Tak ja.
Przecież inni mieli lepsze wyniki. A nie, bo to chyba na koniec takie podsumowanie. Dobra. To co ludzie? Kończymy.
No. Krótki odcinek, ale nie każdy może być taki.
Tutaj to Warbrunt. Aha, jeszcze muszę wam IP. Sorry, dobrze, że mi się przypomniało o tym IP.
A ja oczywiście nie przypomniałem, bo jestem złym charakterem w tym zespole.
Tak. Rafał ogólnie wszystkich chce zabijać i tyle, no. Uważajcie na niego.
No właśnie, ja jestem taki...
Uwaga na niego. Naprawdę na niego.
Wiem gdzie mieszkacie, no.
No właśnie, <laughs> tak.
Ja wszystko wiem, także wiecie, strzeżcie się, zamykajcie domy i w ogóle, bo Bin Laden nadejdzie.
Jak Rafał wejdzie. Jogrofał wyjdzie.
To reszty tej rymowanki nie dokończymy.
To będzie ruska masakra. Wszyscy chodzą z iglami. Why?
MCA.
Dobra, i już wam pokazuję. To jest to, tak. Tu mam IP. Oczywiście IP będzie podane w opisie chyba.
<laughs> Chyba.
Chyba, nie na pewno.
Jak w ogóle to wyląduje na YouTubie, no to chyba tak, no.
Wyląduje, wyląduje, o to się nie martw akurat raczej. Dobra, także tu zabijemy jeszcze z jedną osóbkę. O ile w ogóle nam się uda. Tak, ukradli nam fraga, kolejnego fraga nam ukradli.
A czy na to można reć?
Zaraz nas zabije gościu. Tak, zabiliśmy kolejnego.
Fuck, każą za mnie. Dobra.
Teraz nas zabiją i koniec.
Ty,
Tak, to dziękuję za obejrzenie. Prosimy o
łapki w górę.
komentarze i inne takie rzeczy.
Łapki w górę, na to żyjemy.
Tak, ten tego, nie słuchajcie go. Oczywiście łapkujcie, jeśli chcecie, żeby wam się podobało.
Jeśli chcecie, to hejtujcie, jak wam się podobało.
Mówcie, was to nic nie kosztuje, a nas to naprawdę motywuje. I tak, mówcie, co jest źle i co jest lepiej.
Mówcie.
Tak, czyli na razie, cześć, papa, do zobaczenia.
I polecajcie nas wszystkim.
Tak, no.